Siemanko moi kochani, witam na kolejnej eksploracji. Dzisiaj mamy opuszczoną cementownię, betoniarnię. Wejdziemy sobie tam do góry i zobaczymy mniej więcej, co tam jest u góry. Pójdziemy sobie teraz powolutku, schody strome, zarośnięte, ale ma to swój klimat. Bardzo strome bym nawet powiedział. I co my tu mamy? Dokumenty.
Jakiś kantorek taki.
Sterownię tutaj chyba mamy.
Nie wiem.
Fajnie. No. Bardzo fajne tutaj urządzenia widzę. Mamy tu całe urządzenie. Kawał sprzętu.
Teraz to stój chwilę.
Co?
Jakiś gość ze schroniska wychodził, chcę, żeby nas widział.
Mhm.
Chyba, że widzi, że już... A zresztą też tutaj nie mam żadnego zakazu. Dobra, wychodzę ze szambo jakieś chodź.
Od twojej strony mam iść?
Wiesz co, tak, poczekaj. Tutaj w sumie nic nie ma, musimy wejść tam do góry. Jeszcze. To jest malutkie, ale coś po drodze to sobie zobaczysz. Tu. To też uważaj, bo tu mokro.
A tu.
Jest ten żuraw właśnie, wiesz.
O.
O, z góry te złomki zobaczysz nawet. O, co to się...
No żuraw fajny.
No to weź, bo to możesz wejść. Nie bój się, nie bój, <laughs> możesz iść.
Nie, tego nie chcę, żeby mnie to widział, chuj.
Na góry to jest
Fajnie to wygląda.
Pojeździłby takim czymś.
To jest nie? <laughs>
O.
No, tam do góry nie chcesz wchodzić, to ci nie proponuję.
Nie, tam
Ja zresztą też pogoda jest może bardzo
dokładnie.
ekscesu.
Nie będę aż tak bardzo ryzykował. Może jak będzie ładniejsza pogoda, to się skuszę, ale na chwilę obecną.
Tam masz te samochody, widzisz? Patrz, ile jest.
A są, faktycznie.
Cały tamten plac jest zarąbany i właśnie dróżki od tej tutaj betoniarni.
Mhm.
To jest wszystko ta sama jakby firma, wiesz?
Mhm.
<clears throat> Ta betoniarnia funkcjonuje, tylko że jest nowa siedziba w ogóle całkiem, wiesz?
Rozumiem. Fajnie, fajnie. Dużo pozostawionego sprzętu.
No i to by było na tyle.
I to by było na tyle.
<laughs>
Ale i tak było warto w sumie wejść, zobaczyć tutaj co i jak. Elegancko. Więc co, bardzo serdecznie dziękuję za wspólną eksplorację. Możecie tutaj zobaczyć trzy silosy, w którym produkowano beton. Aktualnie jest to opuszczone, przeniesione w inne miejsce, większe. Ogólnie tam się jeszcze da wejść, ale pogoda jest niesprzyjająca do wizyty tam u góry. Dziękuję serdecznie za wszystkie komentarze i lajki i widzimy się na kolejnej eksploracji. Pozdrawiam, siema.